Jakiś czas temu na plaży popularnego egipskiego kurortu rozegrały się dramatyczne sceny. Niedaleko brzegu przy Dream Beach w Hurghadzie rekin zaatakował 23-letniego Rosjanina, który właśnie kąpał się w wodzie ze swoją dziewczyną, gdy nagle podpłynął do nich żarłacz tygrysi i zaatakował. Dziewczynie na szczęście w porę udało się uciec, jednak mężczyźnie się to nie udało. Atak rekina zarejestrowała jedna z turystek opalająca się na plaży. Na filmie widać, jak olbrzymie zwierzę okrąża swoją ofiarę, atakuje ją i wciąga pod wodę. Oczywiście ze względu na drastyczność scen nie pokażę wam tego nagrania. Walka trwała ponoć kilkadziesiąt sekund. Rosjaninowi co jakiś czas udawało się wydostać, jednak w pewnym momencie opadł z sił na tyle, że zwierzę ciągło go pod wodę i zaczęło go zjadać na oczach przerażonych gapiów. Jakby tego było mało, cała ta przerażająca scena rozegrała się na oczach jego ojca. Ofiarą ataku rekina okazał się Władimir Popow, który wraz ze swoim ojcem i dziewczyną w Egipcie mieszkał już od dłuższego czasu. Mówi się, że uciekł z Rosji przed wojną. Rekin, który go zaatakował, najpierw został odstraszony przez łódź rybacką, która od razu ruszyła na pomoc mężczyźnie. Później udało się złapać zwierzę i je zabić. Zwierzę trafiło do Instytutu Nauk o Morzu i Rezerwatów Morza Czerwonego w Egipcie. Badacze przeprowadzili tam sekcję zwłok zwierzęcia, po czym na jaw wyszły zaskakujące fakty. Z brzucha rekina wyciągnięto korpus, głowę i ramiona mężczyzny, a resztę zwłok rybacy wyłowili z morza. Okazało się, że była to samica rekina, ale to nie wszystko. Jak podali naukowcy, samica ta była w ciąży, a z jej brzucha wyciągnięto kilka płodów. Jak podali specjaliści, rekin szykował się do porodu. Jak się okazało, samice przygotowujące się do porodu wpływają na przybrzeżne wody, aby urodzić. Szukają płytkich i ciepłych wód w obawie przed samcami i wrogami z głębszych terenów. Wcześniej samica rekina zabezpiecza ten obszar i odwiedza go tuż przed porodem. Niestety w tym czasie ryba jest niespokojna, ponieważ obawia się o swoje potomstwo. Gdy przygotowuje się do porodu, zwierzę nie je, ale jeśli w swoim otoczeniu napotka inną żywą istotę i poczuje się zagrożona, wtedy wpada w szał i zaczyna atakować. I właśnie to, według naukowców, miało być powodem ataku, co potwierdza również fakt, że samica po zaatakowaniu nie odpłynęła z miejsca zdarzenia, ale dała się szybko złapać rybakom.
Samica, która zaatakowała Władimira, miała 4 metry długości i ważyła około tony. Po zmumifikowaniu samica zostanie umieszczona w Marine Museum and Aquarium w Hurghadzie, gdzie turyści będą mogli ją oglądać.